Krótko, jeżeli Państwo pozwolicie, po wczorajszej wizycie sekretarza generalnego Rady Europy Jaglanda, po dzisiejszej wizycie, spotkaniach i konferencji Fransa Timmermansa, wiceszefa Komisji Europejskiej, chcielibyśmy to skomentować i odnieść się do tego. Najkrótszy komentarz no jest bardzo prosty. Cieszymy się, że obaj panowie bardzo wyraźnie i jednoznacznie potwierdzili ustalenia i opinię Komisji Weneckiej, mówiąc expressis verbis, że należy opublikować wyrok Trybunału Konstytucyjnego i przyjąć ślubowanie od trzech sędziów prawidłowo wybranych Trybunału Konstytucyjnego, co daje szansę na przejście z tej fazy trudnego, trwałego konfliktu wokół Trybunału Konstytucyjnego do przestrzeni, gdzie możemy rozmawiać. Źle się dzieje, jeżeli urzędnicy europejscy muszą upominać się o stan i jakość polskiej demokracji. Źle się dzieje, jeżeli tak wysokiego szczebla urzędnicy europejscy muszą pytać o to, czy Polska jest krajem praworządnym i czy chce być nim w przyszłości. Dlatego uważamy, że to jest taki bardzo wyraźny sygnał, który Europa dzisiaj wysyła do rządzących, do polityków PiSu, do pana prezesa Kaczyńskiego, do pana prezydenta Dudy, do pani premier Szydło. Jeżeli chcecie być w europejskiej rodzinie, jeżeli chcecie być krajem podmiotowym, jeżeli chcecie mieć wpływ na politykę europejską, jeżeli nie chcecie wizytacji, dalszych wizytacji europejskich delegacji i urzędników, uznajcie swój błąd i przejdźcie do wykonywania wyroków, które są tutaj poza wszelką dyskusją.